To bardzo słodkie. Klient, którego teraz miałem, dał mi takie czekoladki w prezencie. Dawno nie miałem klienta, który mi dał jakikolwiek prezent. I dał jeszcze jeden prezent, obsrał mi pościel. <laughs>
Ja pierdolę, człowieku, kurwa. Nie no, to jest za mocne jak na mnie nawet, to kurwa, Maksym.
To jest jego gówno, nie moje. I trochę przypał, ale powiedziałem, nie przejmuj się, bo trochę się zawstydził, że obsrał mi pościel, przeprosił mnie. Więc będę teraz spał w obsranej pościeli.
Nie, kurwa, nie zrobisz. Nie, o. Poczekajcie. Nie, dzwonię na policję, kurwa, tak nie może być. Nie, dzwonię na policję, kurwa, koniec.
Halo?
Policja?
Co?
A, Sandra, ty! Kurwa, chciałem na policję zadzwonić, zadzwoniłem do ciebie. No dobra, jak już tak gadamy, jest coś do jedzenia?
Jestem na lotnisku, ale myślałam o Subwayu później.
To mi przywieź, dobra?
No dobra.
Dzięki.
No, cześć.
Jak wyglądam? Tutaj mam wszystko zaczerwienione.
<laughs>
Tak mi się cera wysuszyła w tej Szwajcarii. Nie spałem już praktycznie 2 noce po tym, jak się spotkałem z tym narkomanem.
Podciągnięcia gluta, stary. Dwie.
Dosłownie całą noc byłem obudzony, uczyłem się portugalskiego na laptopie. A później kolejna noc to tak pospałem może 2 godziny, 3. Ale teraz czuję, że już te narkotyki w końcu zeszły mi z organizmu i będę mógł pójść spać. Natomiast
Co, on narkotyki brał, czy co?
nie zamierzam tego powtarzać. Finansowo jak na razie Szwajcaria idzie tak pół na pół. Mój kolega dużo więcej ode mnie zarobił. Jutro spędzę chyba cały dzień w łóżku. Jak byłem na tych narkotykach, to miałem takie dziwne tiki, że nie kontrolowałem mojego ciała, ciągle robiłem coś takiego. I przez to mi się tutaj wszystko tak zaczerwieniło. Wyglądam obrzydliwie, wyglądam... W sumie to wyglądam, jakbym obciągał przez 100 godzin. <laughs> Taka czerwona gęba. No. A co do tego klienta, którego miałem dzisiaj, to on przyszedł do mnie na 3 godziny aż i było strasznie nudno. Znaczy, klient nie był obleśny, był nawet przyjazny i było wszystko spoko, tylko że nie wiedziałem, co z nim robić, bo nawet nie chciał mnie ruchać, tylko po prostu leżeliśmy, przytulałem się do niego, robiłem mu masaż i całowaliśmy się i to praktycznie tyle przez 3 godziny. Jakby pierwsza godzina minęła w miarę okej, ale później te 2 Kolejne godziny już się tak dłużyły, a przez ostatnią godzinę to już po prostu tak usypiałem wręcz. On się mnie pyta, czy wszystko okej, a ja tak, tak, wszystko okej, po prostu jestem zmęczony. Już po prostu marzyłem, żeby wyszedł. Powiedział, że chce mnie jeszcze raz spotkać i przyjdzie do mnie za 2 dni, czyli naprawdę szybko. I praktycznie chciał mnie ruchać na sam koniec, ale powiedział, że może porucha na następnym spotkaniu i tak zastanawiałem się, co powiedzieć, no bo w sumie z jednej strony chciałem, żeby mnie ruchał, bo było strasznie nudno i jakby mnie ruchał, to byłaby jakaś akcja, ale pomyślałem, że nie, niech to zrobi na następnym spotkaniu, bo wtedy będzie miał motywację, żeby przyjść, bo może być tak, że teraz mnie porucha i wtedy nie przyjdzie po raz kolejny, a ja muszę, wiecie, wyssać z niego trochę pieniędzy, chcę, żeby przyszedł do mnie jeszcze raz, co najmniej, ale tak bardzo mnie polubił, że może aż 3 razy przyjdzie.
Zakochał się.
Trzymam na to kciuki.
Na temat Szwajcarii mogę powiedzieć, że jest bardzo depresyjnie, pogoda jest paskudna i ogólnie atmosfera jest taka strasznie przytłaczająca, nie podoba mi się za bardzo tutaj.
<laughs> Nie mogę.
I co, kolejna nieprzespana noc. Spałem dzisiaj chyba jakieś 2 godziny, ale już czuję, że dochodzę do siebie, natomiast mój kutas cały czas mnie strasznie boli. Ja teraz mogę wam wytłumaczyć, o co chodzi z tym bolącym kutasem, dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi. Jak byłem na tych narkotykach, to mi kutas w ogóle nie chciał wstawać, był dosłownie martwy, to był taki flak. A mimo to ja się trochę wstydziłem, bo myślałem sobie, że klient za to płaci, a mi w ogóle nie chce wstawać i tak waliłem cały czas tego swojego kutasa praktycznie co chwilę. I też ja przez to, że byłem na narkotykach, to miałem większą przyjemność trochę z tego seksu, więc postanowiłem, że będę się ciągle zabawiał. I to było tak, że sobie waliłem tego swojego kutasa przez chyba 2 godziny i nawet nie byłem za bardzo świadomy tego, że za mocno sobie waliłem i następnego dnia strasznie mnie bolał, dosłownie jak jest taka żyłka na penisie, taki nie napletek, tylko wędzidełko chyba się to nazywa. To miałem takie podrażnione, czerwone, bo po prostu za długo sobie waliłem i zbyt mocno. Nawet nie byłem tego świadomy, bo w ogóle byłem po prostu zaćpany za bardzo. No i później ciężko było mi w ogóle przyjmować kolejnych klientów w tej Szwajcarii, bo mnie kutas strasznie bolał. Za każdym razem jak dotykali, to miałem ból, odczuwałem. Więc to była po prostu masakra. Ale chciałem po prostu zrobić takie sprostowanie, dlaczego mówię, że mnie kutas bolał. Teraz już
Weź to wyłącz. Za stówkę. Kurwa, co za stówkę? No za stówkę, no.
wiecie. Tak jest może 10% lepiej, ale boli. Miałem takiego dziadka starego, 70 lat miał jakieś. No był trochę obleśny, ale dało się przeżyć. Ja jestem przyzwyczajony już do ruchania się ze starymi dziadami. Znaczy tutaj ludzie są mili w Szwajcarii, tylko też strasznie tacy nudni, trochę brzydcy też. No i ten dziadek mi walił kutasa.
I to strasznie bolało, ja tak chciałem, żeby nie dotykał. Robił to tak dosyć szybko, jeszcze miał, tak mu się ręka ruszała ze starości i za każdym razem jak był w tym rejonie, to miałem takie, Boże, odsuń się.
O cię chuj, kurwa, złoty, przepiękny, kurwa. <laughs> Jeszcze raz.
Robił to tak dosyć, ja tak chciałem, mi walił kutasa. Tacy nudni, trochę brzydcy też. No i ten dziadek mi walił kutasa. I to strasznie bolało, ja tak chciałem, żeby nie dotykał. Robił to tak dosyć szybko, jeszcze miał, tak mu się ręka ruszała ze starości i za każdym razem jak był w tym rejonie, to miałem takie, Boże, odsuń się. No i co, no bolało mnie.
O.
Później chciałem, żebym sobie zwalił i myślałem, że jak to zrobię, to sobie pójdzie, dlatego sobie zwaliłem. Doszedłem, a on wtedy takie, o, czy mogę cię poruchać? A ja takie, o Boże, dopiero co sobie zwaliłem, a nie lubię, jak ktoś mnie rucha, gdy już dojdę, bo wtedy to jest bardzo nieprzyjemne. No ale położyłem się na łóżku. No i mnie poruchał i dosłownie parę minut i doszedł, więc nie był problematyczny ten klient, tylko że mam nadzieję, że mi przejdzie ten kutas i przestanie boleć. Jutro będę miał dwóch klientów. Najchętniej bym teraz sobie zrobił urlop, żebym mógł odpocząć, ale nie mogę, bo teraz chcę zarobić pieniądze. Ten prezent od klienta napisał mi happy birthday, sweetie. Bardzo urocze z jego strony, tam mi kupił jakieś perfumy i coś jeszcze. Wcześniej tego klienta widziałem, to po raz pierwszy dał mi jakieś czekoladki. I nie wiem, co sądzić o tym kliencie, bo on udaje, jakby miał dużo pieniędzy, tak się trochę chwali, a już nieraz z czymś takim się spotykałem, że to po prostu są tacy klienci, co się podlizują na siłę. Wątpię, żeby on miał jakoś dużo kasy. Nie wygląda na takiego, ale bardzo miłe jest to, że wysyła mi jakieś prezenty, znaczy nie wysyła, tylko daje. Więc może spoko. Niedługo miną 3 tygodnie od moich urodzin, ale cały czas dostaję prezenty. Bardzo jest mi miło. Ten klient jest troszeczkę obleśny, ma taki oddech śmierdzący. Mam nadzieję, że tego nie zobaczy, bo może mnie będzie stalkował teraz w social mediach, nie wiadomo. No ale jest fajne. Taki średnio atrakcyjny. Obciągam mu przede wszystkim. W sumie to mu obciągałem po prostu przez godzinę.
Ja pierdolę, to nie mogę, kurwa.
A. <laughs> Aż się popłakałem, kurwa, ze śmiechu autentycznie. No.
A później go przytulałem i ogólnie on chciał, żebym został na noc. Ja tak na początku się wstrzymywałem, ale stwierdziłem, że okej, może
Widzowie, donaty działają. Święta osoba, to nam to każesz oglądać. No tak.
zostaję na noc, bo byłem troszeczkę śpiący, ale nie mogłem zasnąć i on
Wiem, ale nie dostaniesz, bo są święta. A co ja, kurwa, nie mam świąt? Chuj mi w dupę, kurwa, pod choinkę, czy co?
później trochę chrapał. I gdy zaczął chrapać, to stwierdziłem, że nie, nie ma takiej mowy, muszę wyjść. I wyszedłem, ubrałem się, wyszedłem z hotelu, a on nagle do mnie dzwoni, czy nie chce jeszcze na kolejną godzinkę za dopłatę. <laughs> Więc się cofam. Przechodzę przez recepcję po raz kolejny. Facet na recepcji myśli, że jestem jakiś pojebany. No i wróciłem, żeby mu szybko obciągnąć. I pocałowałem go jeszcze trochę parę razy, dosłownie pół godziny. Byliśmy ze sobą, nawet krócej. No i znowu się wracam, znowu przechodzę przez recepcję, ale tym razem już wychodzę na stałe. Głupio zrobiłem, że chciałem zostać u niego, bo jednak lepiej jest spać samemu w łóżku, a nie z klientem. Dobrze wyszło nawet, bo się wróciłem i zarobiłem więcej, dlatego nawet dobrze, że tak wyszło.
Chciałbym zakończyć mojego vloga ze Szwajcarii takim małym story time'em o tym, jak z kolegą poszedłem do sauny gejowskiej. W pewnym momencie już nie vlogowałem w ogóle w tej Szwajcarii, bo dostałem takiego trochę załamania psychicznego, bo pogoda była okropna i ogólnie miałem zły nastrój. Jeszcze były dwie prostytutki w jednym apartamencie i mój kolega zarabiał dużo więcej ode mnie i to był trochę zły nastrój, trzeba przyznać, jeżeli jedna dziwka zarabia więcej od drugiej. Nie żebym się jakoś był zazdrosny, ale trochę mnie to przybiło jeszcze bardziej. No i na początku nam nie szło obu finansowo, więc wpadliśmy na taki pomysł, że pójdziemy do sauny gejowskiej, żeby obciągać tam facetom za 100 franków, bo
<laughs> Kurwa, nie mogę. Ty. Ja pierdolę. <laughs> Kurwa, nie mogę. Ty.
A jak rozróżnić taką gejowską od nie? Ja bym nie chciał być w takiej sytuacji, że sobie idę na saunę, a tu...
Dowiedzieliśmy się, że to jest standardowa stawka. Oczywiście nie chcieliśmy więcej tam robić, w sensie ruchać się, bo to było trochę obrzydliwe, żeby się w saunie ruchać.
Stary, śpisz kurwa z kaką kurwa na łóżku.
No i poszedłem do tej sauny i na początku strasznie się stresowałem, jak zobaczyłem tych wszystkich półnagich facetów, jeszcze się patrzą na mnie z takim wzrokiem. I zacząłem podziwiać takie zwykłe uliczne prostytutki, bo ja bym chyba nigdy nie umiał tak na ulicy, że ludzie przechodzą, patrzą się na ciebie. Po prostu jak się rucham przez internet, w sensie wystawiam swoje ogłoszenie w internecie, to wtedy nie wiem, co ludzie o mnie sądzą, nie muszę na nich patrzeć, ale być taką uliczną prostytutką nigdy bym nie dał rady. No więc byłem w tej
Ten trochę cringe przez ciebie sexy stał się shadowboxing.
J przesyła 9 zł i 75 groszy. Dokładnie ta, jak to tak chętnie oglądasz, to CJ w dupę pod choinkę też by ci się pewnie spodobał, także wesołych świąt.
Och, dziękuję. Przyznaj, że chodzisz na saunę fajne dupy oglądać? No byłem dwa razy na saunie, to rzeczywiście kurwa jakaś systematyka jest zachowana. Dwa razy w życiu byłem. No. I kobiety nie chodzą na saunę ogólnie. Jest dużo mniej kobiet, a na saunach zazwyczaj jest taki jeden dzień w tygodniu, gdzie tylko kobiety wchodzą. Że mężczyźni nie wchodzą. To na przykład przez jakieś godziny, przez 5 godzin tylko kobiety wchodzą i chyba wtedy kobiety chodzą na saunę. No nie wiem, no widziałem jakieś kurwa kobiety, ale kurwa miały po 60 lat i obwisłe cyce. A jak już jakaś idzie taka, no nie wiem, no widziałem może powiedzmy 10 kobiet, nie? Większość była starszych, a reszta to w stroju kąpielowym była. Nie chodzą nago, kurwa, jakieś, wiesz, modelki, kurwa, z Instagrama. No nie wiem, no być może gdzieś chodzą, no nie wiem, no nie spotkałem się z tym. No.
saunie i był taki stary dziadek, taki 70-letni, obleśny i na tej saunie była u góry taka sekcja, że można było pójść i tam się ruchać. Nawet nie, że zamknąć, bo tam chyba nawet zamków nie było, tylko po prostu były prezerwatywy w takim pojemniku i można było pójść do pomieszczenia, żeby się ruchać z facetem jakimś. No ale ogólnie to ja zmiękłem, nie chciałem tego robić, jakoś nie czułem się komfortowo, żeby obciągać za 100 franków. <laughs> Byliśmy tylko raz w tej saunie, a później biznes nam obu zaczął powoli iść do góry, więc stwierdziliśmy finansowo, dlatego stwierdziliśmy, że już nie potrzebujemy tej sauny za bardzo i też byliśmy trochę zawiedzieni, myśleliśmy, że stawki są trochę większe. Jakby no 100 franków za obciąganie, jakbyśmy tak obciągnęli 5 facetom, no to byłoby 500 franków w jeden dzień, no to całkiem nieźle, ale strasznie takie zeszmacenie zbyt duże.
A, no ta. <clears throat> No ta. <laughs> Mamuniu.
<laughs> Dlatego raczej nie dałbym rady. Jakby ja jestem
Nie dziwnie tak chodzić na saunę z kolegami i na fiuty patrzeć? No, w kurwę dziwnie, nie?
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowboxing.
W kurwę dziwne, ale ja na przykład nie chodzę patrzeć na kutasy.
Kocian przesyła 29 zł i 25 groszy.
Ty tam rób co chcesz, nie?
Rób to co robisz, wychodzi ci zajebiście.
Dziękuję.
zeszmacony bardzo, ale dla mnie ruchanie się w saunie to już jest taki następny poziom. Wiem, że dużo takich Brazylijczyków albo jakichś ludzi, którzy nie mają wizy do Szwajcarii, w sensie nie mogą tam przebywać, to ukrywają się w saunach, że po prostu idą do sauny i tam po prostu zarabiają, bo w Szwajcarii jest też policja, że oni potrafią cię deportować, jeżeli się dowiedzą, że jesteś prostytutką. Ja mam trochę łatwiej przez to, że mam europejski jakby paszport. W ten sposób kończę mojego vloga ze Szwajcarii, a później wróciłem do Anglii i moje dalsze przygody będą w następnych częściach. Buzi.
Ten chłop ma bardzo puste życie tak ogólnie, nie? Już abstrahując od tego, czy on dupy daje, czy obciąga, nie? Bo jakby no, każdy ma jakąś pracę. Nie każdy pracuje dupą i ten. Ale on w tym życiu kurwa nie ma nic. Jakiś tam hajs zarobi, w sumie nawet nie wiem, na co on to wydaje. Takie kurwa... Dziwne to takie życie jest, nie? No. Ja na saunę chodzę z dziewczyną, polecam, można sobie popatrzeć. Okej. Okej, jak jesteś kukoldem i przynosisz dziewczynę, żeby inni patrzyli, no to jakby spoko, nie? No. Chyba że to jest też jedyna okazja, żebyś mógł na nią nago popatrzeć. To też ciekawe. No, też trochę smutne, ale no trudno już.